Witajcie kochani na moim kanale, z tej strony Gosia. Przede wszystkim chciałam wszystkim osobom podziękować za subskrypcje, za komentarze, bo to zawsze motywuje do tego, żeby dla Was tutaj dalej nagrywać. No i chciałam dzisiaj Wam opowiedzieć o liliach i dlaczego tutaj jest ten koszyk. Takie kosze możecie dostać w sklepie spożywczym czy w jakimś warzywniaku. Dostaniecie to za darmo i moje lilie wszystkie są posadzone właśnie w takich koszach. Jeszcze tak się odsunę, pokażę Wam ten szpaler. I ja mówiłam, żeby tych róż okrywowych nie sadzić do środka rabaty, bo po deszczu one bardzo mocno się pokładają. No tam jest dziura, bo w zeszłym roku <laughs> stwierdziłam, że jednak chcę tam mieć również fery, więc tam dosadziłam fery. No i jest tam po prostu dziura, ale w przyszłym roku już to będzie zarośnięte. Mi osobiście bardzo podobają się róże okrywowe i już zrobiłam na drugiej rabacie również tam taki szpaler, bo po prostu jestem nimi oczarowana. Ale dobrze, nie miało być o różach, tylko o liliach. Zaczynamy sobie tutaj od pierwszych lilii. Są to lilie, które były zakupione w zeszłym roku w listopadzie i chyba mi to jakoś na początku grudnia przyszło. No i ja to sadziłam do tych koszy. Ziemia musi być przepuszczalna, lekka. Ja mam tutaj w ogrodzie gliniastą glebę, więc wszystkie lilie było tak gdzieś tyle nasypane tej ziemi na spód kosza. Później były lilie sadzone i zasypane ziemią taką lekką z worka. Ja nie sadzę do mojej ziemi, bo ja tutaj mam gliniastą glebę. Gleba dla lilii musi być mocno przepuszczalna, żyzna. Nie może być gliniasta, bo wtedy lilie będą gnić. No chyba że macie bardzo fajne takie przepuszczalne podłoże, no to wtedy wystarczy tylko kompost. Ja wszystkie lilie sadziłam do takiej ziemi workowanej, kupiłam taką ziemię, no bo stwierdziłam, że w ogóle nie było efektu, jak posadziłam lilie w pierwszym roku. Takie beznadziejne. Stwierdziłam, że muszę o te lilie bardziej zadbać. No i teraz w sumie z roku na rok jest coraz to lepiej i jestem bardzo zadowolona z tych lilii. Lilie, które już były tutaj rozmnażane po prostu przez podział tych cebulek. No i tak, jeżeli widzicie, że właśnie przekwitł kwiatostan, to sobie obrywacie, żeby lilia nie tworzyła nasion. Żeby ona po prostu szła w cebulkę, ale żeby nie tworzyła nasion, a później sobie gdzieś w tym miejscu obcinam. Warto coś posadzić wokół lilii, żeby ta gleba tam przy tych cebulkach nie przesychała tak szybko. Warto ściółkować lilię. Można ściółkować skoszoną trawą, można ściółkować kompostem, czymś lekkim, żeby fajnie ta cebulka mogła wypuścić te łodyżki. O, popatrzcie się, furczak gołąbek sobie tutaj przyleciał na floksy.
Lilie najlepiej się czują na takich słonecznych rabatach, półsłonecznych. W cieniu mogą podobno rosnąć trąbkowe lilie. Ja tutaj mam sporo lilii i powiem Wam, w różnych miejscach one rosną. W sumie dobrze rosną. I na tych nasłonecznionych rabatach, i na tych zacienionych, że po prostu rośliny je jakieś tam ocieniają. I bardzo fajnie sobie radzą. W takim całkowitym cieniu, no to nie wiem, czy w ogóle cokolwiek by urosło. Lilie kwitną tak od 2 tygodni do 3 tygodni, w zależności od odmiany. Fajnie jest dobrać tak lilie, żeby to kwitnienie było przedłużone, bo są lilie, które zakwitają w czerwcu i są lilie, które kwitną na przykład w sierpniu. I ja w tych koszach mam różne lilie, żeby po prostu cały czas coś kwitło. Jedynie ten jeden kosz, co mam koło pergoli, no to tam akurat są tylko lilie azjatyckie posadzone. No i tam to kwitnienie jest bardzo krótkie. I one tam są dość w takim zacienionym, bo tam jest ta trawa, oprócz tego róże, no i tam są tak bardziej w zacienionym miejscu. Lilie w tym roku mają gorzej, bo akurat przyszły deszcze, no i bardzo szybko przekwitają. Fajnie je tak posadzić, żeby Was nie denerwowały te przekwitnięte później kwiatostany, no bo lilia kwitnie około tak gdzieś 2 tygodni. No ale to nic. W takim koszu ja sadziłam 8-10 cebul. Tam mi w zeszłym roku któraś tam pani napisała, że to jest za dużo tych cebul, ale powiem Wam szczerze, jak nie mam za dużo koszy, to sadzę tak, a co 2 lata, co 3 lata można zawsze je rozdzielić i wtedy będzie więcej sadzonek. Ja tam już mam sporo młodych. A tutaj ciekawostka, bo zakwitł mi lilak Majera po raz drugi. Także tego się nie spodziewałam. On będzie stąd przesadzony, będzie tam posadzony troszkę bardziej z przodu. No jeszcze tu troszkę tutaj będę przerabiać, ale już niedużo. Tutaj w tym koszyku jest 6 lilii, 6 lilii wsadzonych w grudniu również, bo to były tak jak tamte. No i powiem Wam, że no nie ma jeszcze tutaj <laughs> efektu. Ta lilia po prostu mnie oczarowała na zdjęciach i faktycznie ona czaruje, powiem Wam szczerze. Uważajcie sobie na pyłek, bo jeśli zbrudzi Wam się ubranie, będzie problem, żeby go zmyć, więc sobie uważajcie na lilię, nie sadźcie gdzieś, gdzie jest ścieżka, no bo później może ktoś przeklinać, że się zbrudził przez przypadek. Bo naprawdę bardzo brudzą lilie, więc sobie uważać.
No tutaj już również się osypuje. Niektóre lilie mogą rosnąć w bardziej kwaśnym podłożu, a niektóre lilie, tak jak na przykład azjatycka, nie lubi kwaśnego podłoża, ona lubi bardziej zasadowe podłoże, taką ziemię kompostową, no i przede wszystkim lekką. Więc zawsze sobie sprawdzić, jaką mamy lilię i jaka gleba będzie dla niej odpowiednia. Zapach obłędny, kwiatostan ogromny. Oprócz tego nawożenie i podlewanie lilii bardzo ważne. Jeśli mamy suszę, no to ważne jest to, żeby podlewać taką lilię, bo one lubią być podlewane. Oprócz tego nawożenie nawozimy wiosną takimi wieloskładnikowymi nawozami do roślin kwitnących i w czasie kwitnienia można również takim nawozem do pelargonii, również takim nawozem do roślin kwitnących od czasu do czasu podlać takie rośliny. Ja w tym roku nawoziłam tylko raz nawozem wieloskładnikowym. Po kwitnieniu już nie nawozić tych lilii. Za chwileczkę będzie Artemis kwitnąć, więc już się cieszę na to. A tutaj mam ostatni koszyk z liliami, sadzone w grudniu w tych koszach. I ja sadzę do jednego kosza różne lilie, żeby po prostu to kwitnienie przedłużyć w tym koszyku. Warto raz na 3 lata przesadzić lilie. Można je rozmnożyć przez podział tych przybyszowych takich cebulek małych. Wiem, że bardzo dużo osób te cebulki właśnie sadzi do doniczek. No ja sobie wprost do gruntu, no i widzieliście, ile tam wyrosło nowych. No a oprócz tego cały czas się namnażają w koszykach nowe. Warto wyciągnąć, oczyścić taką cebulkę, odciąć troszeczkę te korzenie, jesienią posadzić do ogrodu lub wiosną. Jeśli przechowujemy na przykład lilie orientalne, bo orientalne są tutaj w Polsce gorsze w uprawie, to lepiej je wykopać, przechować w takich trocinach albo w ziemi takiej torfowej, lekkiej, przechować je w garażu, w takim chłodnym pomieszczeniu, żeby tam temperatura nie spadała poniżej zera i wtedy takie lilie posadzić dopiero wiosną. Lilie również można rozmnażać przez podział. Jak jest ta łuska, to można oderwać z takim malutkim korzonkiem i po prostu również można w ten sposób rozmnażać. Jeśli chodzi o szkodniki, to najczęściej jest to poskrzypka liliowa, są to ślimaki i są to gryzonie. Jeśli chodzi o choroby grzybowe, no to najczęściej pojawiają się na liliach, na liściach takie brązowe przebarwienia i czasem to jest wina, że mamy zakwaśne podłoże, więc warto sobie podsypać dolomitem, a czasem jest to wina tego, że mamy za bardzo Zbite podłoże, nieprzepuszczalne i te lilie po prostu nam gniją. Wtedy najczęściej właśnie takie choroby grzybowe się pojawiają, jeśli lilia gnije, po prostu ma nieodpowiednie podłoże, wtedy na liściach można zauważyć jakieś takie zmiany. Jeśli przez przypadek ułamał się Wam pąk kwiatowy z lilii, no i szkoda Wam tego pąka, to naprawdę można go wsadzić, ten pąk, do jakiejś małej miseczki albo do jakiejś szklanki, troszeczkę wody tam nalać na dnie i żeby tylko sama końcówka dotykała tej wody i on się Wam rozwinie. Przez kilka dni będzie Was cieszył w domu. Nawet można zrobić taką kompozycję, że kilka pąków dać sobie i będą pięknie rozkwitnięte w domu. Za dziś dziękuję i do następnego razu.